Polityka ciepłej wody w kranie. Takie hasło przylgnęło do rządów P O P S L. Poniekąd słusznie. Było znacznie nudniej niż teraz. Nie znaczy to jednak, że nie działo się nic. Rząd Donalda Tuska i Ewy Kopacz przeprowadził wiele znaczących reform. Dzisiaj omówię niektóre z nich. Nie wezmę pod lupę wszystkiego. Skupię się na dziedzinach, które mnie interesują najbardziej. Będą to kolejno sprawy światopoglądowe, kwestie ustrojowe, system emerytalny oraz gospodarka i finanse. Niektóre reformy ocenię jako dobre lub złe. Inne, które są mniej jednoznaczne w ocenie, po prostu opiszę. To tyle wstępu. Zaczynamy. W przypadku spraw światopoglądowych Platforma utrzymywała konserwatywny status quo. Progresywnych ustaw było jak na lekarstwo. Co więcej, większość z nich weszła w życie w roku dwa tysiące piętnastym, czyli w ósmym roku rządów, kiedy zachowawczy Donald Tusk robił już karierę w Europie, a premierostwo objęła bardziej postępowa Ewa Kopacz. Za jakie działania możemy pochwalić Platformę? W dwa tysiące dziewiątym roku Sejm zawiesił zasadniczą służbę wojskową. Dzisiejsi trzydziestolatkowie odetchnęli z ulgą. W dwa tysiące jedenastym Sejm przegłosował nowelizację ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii. Dało to prokuratorom oraz sądom możliwość umorzenia postępowania karnego w przypadku osoby złapanej z niewielką ilością substancji na własny użytek. W styczniu dwa tysiące piętnastego minister zdrowia wydał rozporządzenie, które dopuszczało sprzedaż bez recepty pigułki dzień po. W lutym dwa tysiące piętnastego Sejm ratyfikował konwencję stambulską o zwalczaniu przemocy wobec kobiet. Wywołało to oburzenie na prawicy, która doszukiwała się w tym dokumencie szatańskiej ideologii gender. W czerwcu dwa tysiące piętnastego weszła w życie ustawa o refundacji zapłodnienia in vitro. W lipcu dwa tysiące piętnastego Sejm przegłosował ustawę o uzgodnieniu płci, która miała ułatwić korektę płci u osób transpłciowych. Ustawa jednak nie weszła w życie, bo zawetował ją prezydent Duda. Może nie warto było z tym czekać osiem lat? A za jakie działania możemy Platformę zganić? No mnie się na przykład nie podobała ustawa hazardowa, która zakazała gry w pokera wszędzie poza kasynami. Nielegalna stała się gra w pokera z sąsiadem za pieniądze albo gra w internecie. Ja rozumiem, że hazard bywa szkodliwy i w ogóle, ale chyba było to wylanie dziecka z kąpielą i traktowanie obywateli jak małych dzieci. Oto więc dobre i złe rzeczy, które Platforma zrobiła. Istotne jest jednak także to, czego nie zrobiła, a powinna była zrobić. Na przykład nie znormalizowała stosunków z Kościołem katolickim. Tusk często prężył muskułki. Mówił, że nie będzie klęczał przed księdzem, co Andrzej Duda skwitował stwierdzeniem, że może nie przed księdzem, ale przed gejem już tak. Zapowiedział w ekspoze likwidację funduszu kościelnego i zastąpienie go dobrowolnym odpisem podatkowym oraz włączenie księży do systemu powszechnych ubezpieczeń społecznych. Nic z tego nie wyszło.
Platforma także nie wprowadziła związków partnerskich. Tusk często łudził wyborców. Na przykład w dwa tysiące jedenastym powiedział, że zajmie się tą sprawą niezwłocznie po wyborach. Nie zajął się. Platforma nie zliberalizowała drakońskiego prawa aborcyjnego. Platforma także nie zalegalizowała jointów, które Tusk lubił ongiś popalać. To teraz trochę o kwestiach ustrojowych. W przeciwieństwie do PiSu, który przeorał cały wymiar sprawiedliwości, Platforma nie miała ambicji wywrócenia systemu do góry nogami. Nie działo się w tych sferach nic spektakularnego. Na pewno jednak na pochwałę zasługuje rozdzielenie funkcji prokuratora generalnego i ministra sprawiedliwości w dwa tysiące dziewiątym roku. O tym, jak potrzebna była to reforma, możemy przekonać się dzisiaj, kiedy PiS ją cofnął i minister sprawiedliwości Ziobro dyscyplinuje nieposłusznych prokuratorów. W dwa tysiące jedenastym wszedł w życie kodeks wyborczy, na mocy którego wprowadzono parytet płci w wyborach parlamentarnych. Minimum trzydzieści pięć procent kandydatów na każdej liście wyborczej miały stanowić kobiety. Wprowadzono jednomandatowe okręgi wyborcze w wyborach do Senatu oraz do rad gmin do dwudziestu tysięcy mieszkańców. Był to kontrowersyjny ruch, który premiował duże partie. W niektórych gminach jedna partia zgarniała sto procent mandatów. Za to zupełnie niepotrzebna i wysoce szkodliwa była ustawa z maja dwa tysiące piętnastego dotycząca Trybunału Konstytucyjnego. Uprawniła ona Sejm do wyboru pięciu sędziów Trybunału, mimo że dwóm z nim kadencja kończyła się dopiero w grudniu, a więc już po wyborach. Platforma chciała w ten sposób wsadzić swoich sędziów na wypadek, gdyby wygrał PiS. Ruch ten skrytykowały środowiska prawnicze oraz media na ogół przychylne Platformie. W grudniu tego samego roku Trybunał uznał tę ustawę za niezgodną z konstytucją. PiS potem bezprawnie odwołał całą piątkę sędziów, mianował na ich miejsce swoje miernoty i uczynił z Trybunału partyjną wydmuszkę. Nie należy jednak popadać w symetryzm. Platforma w imię partykularnych interesów przepchnęła ustawę, która potem okazała się niezgodna z konstytucją. Po to Trybunał jest, żeby takie ustawy uwalać i sama taka sytuacja nie jest niczym szczególnym. Totalnym gwałtem na praworządności jest dopiero nierespektowanie wyroków Trybunału, a to dopiero zrobił PiS. Jeśli chodzi o system emerytalny, Platforma była najbardziej reformatorskim rządem od czasów ekipy Jerzego Buzka. Donald Tusk dostrzegał konieczność ograniczenia przywilejów emerytalnych. Przywileje te stanowią ogromne obciążenie dla kieszeni podatnika. Według Komisji Europejskiej to w Polsce i Grecji przywileje emerytalne są najwyższe w całej Unii. Kosztują nas one około pięćdziesiąt miliardów złotych rocznie. Do roku dwa tysiące dziewiątego wiele grup zawodowych mogło przechodzić na emeryturę w wieku pięćdziesięciu pięciu lat w przypadku kobiet i sześćdziesięciu lat w przypadku mężczyzn, albo i nawet wcześniej. Do grup uprzywilejowanych zaliczali się między innymi nauczyciele, kolejarze, artyści, dziennikarze czy kierowcy ciężarówek. Polska miała najmłodszych emerytów w Europie.
Można by to jeszcze usprawiedliwiać, gdyby chodziło tylko o osoby, które pracowały w bardzo ciężkich warunkach. Ale nie. Na wcześniejszą emeryturę mógł przejść nie tylko kierowca pociągu, ale też pani sprzedająca bilety w kasie P K P oraz nie tylko nauczycielka użerająca się z trudną młodzieżą, ale też pani bibliotekarka z dobrego ogólniaka. Do wcześniejszej emerytury uprawniony był też przykładowo aktor teatru lalek albo muzyk grający na instrumentach dętych. Kobieta grająca na trąbce mogła przejść na emeryturę w wieku czterdziestu pięciu lat. Serio. Nie było w tym żadnej logiki, bo i nie chodziło tu o logikę. Wiele z tych przywilejów przyznał rząd komunistyczny w trakcie stanu wojennego, aby przypodobać się różnym grupom zawodowym. Każdy rząd trzeciej R P wiedział, że należy ukrócić tę patologię, ale każdemu brakło odwagi, bo wiązało się to z protestami. Zrobił to dopiero Tusk w roku dwa tysiące dziewiątym. Reforma pomostówek, bo o niej mowa, drastycznie ograniczyła pulę osób uprawnionych do wcześniejszej emerytury. Z miliona uprawnionych zostało dwieście osiemdziesiąt tysięcy, niemal czterokrotnie mniej. Na wcześniejszą emeryturę, tak zwaną pomostówkę, mogli odtąd przejść wyłącznie pracownicy, którzy faktycznie wykonują pracę w szczególnych warunkach. Reforma ta przyniosła w dłuższej perspektywie wielomiliardowe oszczędności. Zatrzymała też przyrost nowych emerytów. W latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące ósmego, przed reformą, przybyło osiemset trzydzieści tysięcy nowych emerytów. Natomiast w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące czternastego, po reformie, ich liczba prawie nie drgnęła. W roku dwa tysiące trzynastym rząd ograniczył przywileje emerytalne mundurówki i sędziów. Przed reformą policjanci, żołnierze i tak dalej mogli przejść na emeryturę już po piętnastu latach pracy. czterdziestoletni emeryt nie był zatem rzadkością. Po reformie muszą przepracować dwadzieścia pięć lat, dziesięć lat dłużej oraz mieć ukończone pięćdziesiąt pięć lat. Reforma jednak dotknęła tylko mundurowych, którzy wstąpią do służby po wejściu ustawy w życie. Podobnie sędziowie i prokuratorzy dotąd mogli przejść na emeryturę w wieku pięćdziesięciu pięciu lub sześćdziesięciu lat, a od roku dwa tysiące trzynastego miały ich obejmować równe zasady dla wszystkich. Niestety, jeśli chodzi o przywileje, to już wszystko. Tusk mimo obietnic nie ruszył przywilejów emerytalnych górników oraz rolników. Szczególnie kosztowne są przywileje górników. Wiek emerytalny górników wynosi pięćdziesiąt lat, ale mogą oni przejść na emeryturę nawet wcześniej, jeśli mają staż pracy równy dwudziestu lat w przypadku kobiet i dwudziestu pięciu lat w przypadku mężczyzn. Do tego mają oni korzystne przeliczniki, przez co otrzymują znacznie wyższe świadczenie niż wynika z wpłaconych przez nich składek.
Jak to wszystko wygląda liczbowo? Nie ma dokładnych statystyk. Średnia emerytura górnicza wynosi około cztery tysiące sześćset złotych. Gazeta Wyborcza szacuje, że na emerytury górników węgla kamiennego wydajemy rocznie dwanaście miliardów złotych, a bieżące składki pokrywają ledwie dwa miliardy z kawałkiem. Deficyt wynosiłby więc około dziewięć miliardów złotych. Przy czym porównujemy tutaj świadczenia dla dawnych górników, których było więcej, z wpłatami obecnych górników, których jest mniej. Jednocześnie Wyborcza podaje, że, cytuję, za trzy miliardy złotych, które teraz górnicy wpłacają do systemu, dostaną ponad sześć miliardów złotych. To pokazuje, o ile obecnie pracujący górnik dostanie z systemu więcej, niż do niego włożył. I nie chodzi o to, że ja górnikom żałuję. Niech mają i milion złotych emerytury, ale powinna to za nich opłacać kopalnia, a nie podatnik. Bo czemu robotnik, który pracuje na budowie nie mniej ciężko niż górnik i znacznie dłużej, ma finansować jego przywileje? Tylko gdyby emerytury górnicze opłacała kopalnia, to ceny węgla poszłyby w górę i trudniej byłoby utrzymywać mit czarnego złota. Tuskowi zatem nie starczyło odwagi na górników. Starczyło mu za to odwagi na wszystkich innych. W dwa tysiące dwunastym roku Sejm podwyższył powszechny wiek emerytalny. Była to zdecydowanie najśmielsza i najlepsza reforma tego rządu. Aby to jednak zrozumieć, trzeba mieć trochę wiedzy na temat systemu emerytalnego. Oto parę faktów, które dadzą nam niezbędne tło. Obecny wiek emerytalny, sześćdziesiąt pięć lat dla mężczyzn i sześćdziesiąt dla kobiet, wprowadził rząd komunistyczny w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym, siedemdziesiąt lat temu. Wówczas sześćdziesięcioletni mężczyzna miał przed sobą czternaście lat życia, a obecnie ma przed sobą dziewiętnaście lat życia. Sześćdziesięciolatka zaś miała wówczas przed sobą siedemnaście lat życia, a obecnie ma dwadzieścia trzy lata życia. Skoro przez te siedemdziesiąt lat istotnie wydłużyło nam się życie, to korekta wieku emerytalnego wydaje się naturalną konsekwencją. Większość krajów unijnych ma równy wiek emerytalny dla obu płci. U nas kobiety idą na emeryturę wcześniej. W sumie to najwcześniej. Tylko w Polsce i Austrii wiek emerytalny kobiet wynosi sześćdziesiąt lat. Zwykle wynosi on około sześćdziesięciu pięciu lat. Polki idą na emeryturę pięć lat wcześniej i to mimo tego, że żyją dłużej. Mężczyzna w Polsce żyje średnio siedemdziesiąt cztery lata, a kobiety osiemdziesiąt dwa lata. Nie znaczy to jednak, że po podwyżce wieku emerytalnego mężczyzna przebywałby na emeryturze średnio siedem lat, a kobieta piętnaście. Średnia długość życia nie mówi nam nic o tym, ile lat będziemy pobierać emeryturę. Średnia długość życia jest wyciągana dla całej populacji, więc zaniżają na przykład śmiertelność noworodków albo zgony dwudziestoletnich motocyklistów. Jeśli chcemy sprawdzić, ile życia nam zostaje po osiągnięciu wieku emerytalnego, to musimy się zapoznać ze wskaźnikiem pod tytułem przeciętne dalsze trwanie życia.
W dwa tysiące dwudziestym roku przeciętne dalsze trwanie życia dla osoby sześćdziesięciosiedmioletniej wynosiło siedemnaście lat. Harowanie do śmierci to zatem mit. sześćdziesięciosiedmiolatek, który w roku dwa tysiące dwudziestym przeszedłby na emeryturę, pobierałby ją średnio siedemnaście lat. Oczywiście niektórzy pobieraliby dłużej, a niektórzy krócej. Co więcej, wraz z postępami medycyny ta wartość się wydłuża. Reforma Tuska podnosiła wiek emerytalny stopniowo. Mężczyźni mieli przechodzić na emeryturę w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat od roku dwa tysiące dwudziestego, a kobiety dopiero od roku dwa tysiące czterdziestego. Najprawdopodobniej w roku dwa tysiące czterdziestym będziemy żyli jeszcze dłużej. Polacy nie doszacowują wydatków na emerytury. Polecam książkę Jakuba Sawulskiego Pokolenie osiemdziesiąt dziewięć, która rozprawia się między innymi z emerytalnymi mitami. Kiedyś Jakub poprosił swoich studentów o oszacowanie, jaki procent wydatków państwa stanowią różne pozycje, w tym emerytury i renty oraz wydatki na administrację publiczną, czyli tych wstrętnych urzędasów. Według studentów na emerytury i renty idzie szesnaście procent wydatków państwa, a na administrację trzynaście procent. W rzeczywistości na emerytury i renty idzie trzydzieści jeden procent wydatków, a na administrację publiczną tylko pięć procent. Na emerytury i renty idzie zatem niemal co trzecia złotówka zabrana z podatków. Jest to zdecydowanie największy wydatek państwowy. Korekta wieku emerytalnego w jedną lub w drugą stronę ma ogromne znaczenie dla kieszeni podatnika, czyli dla mnie i ciebie. Tylko w ciągu dziesięciu lat podwyżka wieku emerytalnego miała przynieść sto miliardów oszczędności. Do roku dwa tysiące pięćdziesiątego miał to być już biliard złotych. Co roku Fundusz Ubezpieczeń Społecznych wydaje na emerytury około dwieście miliardów złotych. Ponieważ składki pokrywają wydatki tylko w jakichś siedemdziesięciu procentach, to brakującą kwotę musi przelewać budżet państwa. Z budżetu, czyli podatków, dolewamy rokrocznie około sześćdziesiąt miliardów złotych. Obniżka wieku emerytalnego pogorszyła i tak beznadziejną sytuację, bo na jednego emeryta musi pracować mniej pracowników. Mamy póki co względnie młodą populację. Kraj z młodą populacją powinien wydawać relatywnie mało na emerytury. Nie jest to jednak prawdą dla Polski. Na tym wykresie widzicie wiek populacji różnych krajów Unii i procent P K B, jaki wydają one na emerytury. Jak widać, Polska odstaje od zależności. Jesteśmy młodą populacją, ale na emerytury wydajemy całkiem dużo, czternaście procent P K B. Aby wpisać się w zależność, powinniśmy wydawać na emerytury jedenaście procent P K B. Jednym z powodów tej rozbieżności jest niski efektywny wiek emerytalny. Co czwarty Polak to emeryt lub rencista.
Podwyżka wieku emerytalnego miała w zamierzeniu odciążyć osoby pracujące, które płacą podatki na zupełnie krzepkich emerytów. Miała przynieść miliardowe oszczędności dla finansów publicznych. Miała złagodzić nieuchronny spadek dynamiki P K B, jaki czeka nas w przyszłości. Miała złagodzić skutki demograficznej katastrofy. I nie był to jakiś szalony pomysł Tuska. Wiek emerytalny podwyższają także inne kraje, bo wiedzą, że nie ma innej drogi. Po co właściwie Tusk to zrobił? W pierwszych latach po wdrożeniu reformy oszczędności nie były aż takie wielkie. Kumulowały się one dopiero w dalszej przyszłości. Nie było to rządowi na rękę. Ba, prawdopodobnie przez ten ruch Platforma straciła władzę. Czy Tusk był patriotą, który myślał długoterminowo i propaństwowo? Jego zwolennicy na pewno chętnie w to uwierzą. Profesor Antoni Dudek w swojej historii politycznej zaproponował jednak alternatywne wyjaśnienie. Otóż Tusk chciał się przypodobać zachodnim elitom. Liczył na jakieś lukratywne stanowisko zagraniczne, więc chciał się pokazać jako twardy przywódca, nie bojący się odważnych zmian. Być może coś w tym jest, bo faktycznie taką posadkę dostał. Niezależnie od motywów, była to dobra, choć beznadziejnie zakomunikowana reforma. Platforma miała ogólnie problem z komunikacją. Jeszcze lepiej to widać na przykładzie ostatniej reformy, którą omówię w tej sekcji. Tusk ukradł sto pięćdziesiąt miliardów złotych z O F E. Któż nigdy nie słyszał takich lamentów? Jest to chyba najczęściej podnoszony zarzut pod adresem gdańskiego złoczyńcy. Problem w tym, że jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi nie ma pojęcia, o co w tej reformie chodziło. O F E wprowadzono w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku i od początku było to poronionym pomysłem. Przed reformą Tuska dziewiętnaście procent twojej pensji stanowiły składki na ZUS. dwanaście procent z tego zostawało w ZUS, a siedem procent ZUS przelewał do O F E. Co z tymi środkami robiły O F E? czterdzieści procent z nich inwestowały w akcje i to jest spoko, ale sześćdziesiąt procent musiały według ustawy inwestować w obligacje państwowe. Czyli państwo przelewa pieniądze do O F E, O F E kupuje obligacje, czyli przelewa pieniądze z powrotem do państwa, a gdy nadejdzie termin wykupu obligacji, to państwo znowu przelewa pieniądze do O F E. Czy ma to jakiś sens? Od tej operacji fundusze pobierały sute prowizje, chociaż obligacje państwowe może sobie kupić byle kretyn. Przez to, że ZUS musiał przelewać pieniądze do O F E, to w samym zusie brakowało pieniędzy i rosło zadłużenie państwa. Zadłużenie trzeba było pokrywać emisją obligacji. Czyli mamy błędne koło. Co zatem zrobił rząd Tuska? Wziął te obligacje, które miały fundusze i je anulował. W sumie były one warte sto pięćdziesiąt miliardów złotych.
Te sto pięćdziesiąt miliardów złotych jednak nie znikły. Rząd zapisał je na specjalnym subkoncie w zusie, gdzie są one waloryzowane w korzystny sposób. Nikt nikomu nic nie ukradł. Środki, które emeryt miał dostać, dostanie, tylko nie z O F E, ale z zusu. Ktoś powie, ale to są tylko jakieś cyferki w systemie, obietnica państwa. Ale czym innym były obligacje. Obligacje państwowe też są formą obietnicy. Kupujesz od państwa papier i państwo ci obiecuje, że go za jakiś czas od ciebie odkupi i jeszcze dorzuci parę złotych ekstra. W O F E zatem nie było realnych pieniędzy, tylko takie same obietnice i cyferki. Jeśli państwa nie byłoby stać na wykup obligacji, to O F E nie miałyby z czego wypłacić emerytur swoim klientom. W obu więc przypadkach wypłata emerytur zależy od kondycji finansowej państwa. W wyniku tej reformy zamieniono jedną obietnicę państwa na drugą. Zmieniono też dług jawny w dług ukryty i dlatego księgowo spadło nam zadłużenie względem P K B. Na koniec parę słów o gospodarce. Platforma przeprowadziła deregulację zawodów. W dwa tysiące jedenastym roku mieliśmy najwięcej regulowanych zawodów w Europie. Średnia europejska wynosiła sto pięćdziesiąt, a u nas było ich trzysta osiemdziesiąt. Rząd w trzech transzach uwolnił łącznie dwieście pięćdziesiąt zawodów, dzięki czemu nie trzeba już zdobywać uprawnień państwowych na takie stanowiska jak przewodnik, geodeta czy bibliotekarz. Rząd znacznie ułatwił zakładanie firmy. Od dwa tysiące jedenastego roku funkcjonuje zasada zero okienka. Można założyć firmę przez internet i nie trzeba tarabanić się do urzędów. Zmniejszono także minimalną kwotę kapitału zakładowego dla spółek z o o z pięćdziesięciu tysięcy do pięciu tysięcy. Podniesiono także limit obrotu, od którego przedsiębiorca nie musi płacić V A T u. Te i inne reformy poskutkowały wzrostem pozycji w rankingu Easy Doing Business. Często zarzuca się Platformie, że mało dbała o szarego pracownika. Jest w tym sporo prawdy. Na korzyść Platformy możemy przypisać wyraźną podwyżkę płacy minimalnej. W dwa tysiące siódmym roku stanowiła ona trzydzieści pięć procent przeciętnego wynagrodzenia, a w roku dwa tysiące piętnastym już czterdzieści pięć procent. Na swojej stronie Platforma chwali się też wprowadzeniem bonów na staż, na zatrudnienie czy na przeprowadzkę, albo kwalifikacyjnymi kursami zawodowymi. Jednak umówmy się, nie brzmi to zbyt seksownie. Jednocześnie Platforma w ramach działań antykryzysowych poluzowała kodeks pracy. Wprowadziła możliwość wydłużenia przez pracodawców okresu rozliczeniowego pracy z czterech do dwunastu miesięcy oraz uelastyczniła regulację czasu pracy, przez co łatwiej było pracodawcom zlecać pracę w nietypowych godzinach.
Platforma przymykała oko na śmieciowe zatrudnienie, które za jej rządów dynamicznie rosło. Nie wprowadziła też godzinowej płacy minimalnej dla umów cywilnoprawnych, przez co zdarzały się patologie, że ktoś pracował za grosze. Minimalną stawkę godzinową dla śmieciówek wprowadził dopiero PiS. Jednak największy mam żal do Platformy o to, że nie ruszyła patologicznego systemu podatkowego. Polski system podatkowy wyjątkowo dyma biedaków. W dwa tysiące trzynastym roku Polska była na trzecim miejscu w Unii pod względem obciążenia płacy minimalnej. Mamy niską kwotę wolną od podatku i brak realnej progresji podatkowej. Biedni oddają w podatkach dużą część dochodów, podczas gdy bogaci często uciekają w jednoosobową działalność gospodarczą i płacą procentowo mało. Przez cały okres rządów Platforma miała to w dupie. Obudziła się dopiero we wrześniu dwa tysiące piętnastego roku, czyli na trzy miesiące przed utratą władzy. Wtedy to minister finansów Mateusz Szczurek zaproponował likwidację składek społecznych i wprowadzenie jednolitego podatku P I T. Miałby on wynosić od dziesięciu do trzydziestu dziewięciu procent, przy czym dziesięć procent płaciliby najbiedniejsi. Szczurkowi jednak nie dane było zrealizować tego pomysłu, bo władzę przejął PiS. Zamiast uzdrowić polski system podatkowy, Platforma wprowadzała nowe podatki. Ale o tym trochę mówiłem w poprzednim filmie, do którego link znajdziesz w opisie. Na plus można przypisać Platformie wprowadzenie w dwa tysiące piętnastym roku jednolitego pliku kontrolnego, który pomógł uszczelnić system podatkowy. Dużym cieniem na rządach Platformy położył się także brak reformy górnictwa oraz cyrk wokół budowy elektrowni atomowej. Przejdę do podsumowania. Rząd Platformy i P S L-u cechował się totalną bezpłciowością w sprawach światopoglądowych. W obawie przed sondażami nie podjęli żadnych niepopularnych ruchów. Sondaże jednak nie były dla nich problemem w innych kwestiach. Ekipa Tuska podjęła odważne reformy systemu emerytalnego i faktycznie troszczyła się o długoterminową kondycję finansów publicznych. W tej finansowej roztropności zabrakło jednak empatii w kierunku przeciętnego obywatela, który nie odczuwał specjalnie efektów wzrostu gospodarczego. Czekał on na kogoś takiego jak PiS, który za pomocą transferów socjalnych w uchwytny sposób wpłynął na jego sytuację materialną. Podobny efekt można było osiągnąć za pomocą reformy systemu podatkowego, ale Platforma miała ważniejsze sprawy na głowie. Za te zaniedbania płacimy dziś wszyscy. Prawicowi populiści dorwali się do władzy i wygląda na to, że prędko jej nie oddadzą.